Cześć, witam, to ja D siedem K K zero, a dzisiaj jest czwarty odcinek z serii Losowe języki na Duolingo dziesięć. No cóż, zobaczmy. Ja nie mogę arabski, no super, powiem tylko tyle, no super, super. Okej.
Un.
Jeszcze raz.
Un.
O!
Un. Un.
O!
Du.
Du. Y.
Du.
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 Du, du.
Du.
Du, du.
Da.
Da. Da.
Du.
Du.
Dud.
Dud. Da.
Da.
A.
Un.
Da. No super.
D.
Jak?
D.
D.
D. U. U.
U.
Dead. Dead. Dud. Dud. Dud.
Du, d, du. Ech, D.
Dead.
U.
U.
D.
Da.
A.
Un.
Da. No super. Początki nie są najgorsze, nie są. Ale później będzie jeszcze gorzej. No nie. Nie gadaj, że znowu będę musiał milion razy zaznaczać, że, że się dopiero uczę. Nie. Dzisiaj spróbuję być w topce. Zamierzam przebić tych tutaj, w tym tego pana tu kropka osiem Z P H L C V jeden P dziewięć. Tego na pewno muszę przebić.
ف.
F, F. Nie! Dziękuję.
Z.
Zizi. Ja, ja, naturlich.
Z. Z.
Za.
Z. Z.
Za. Za, za. Za.
Z. Z.
Za.
I.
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 Zud.
Zud. Za.
Z.
Zud.
Zud.
Za.
Z.
Di.
D.
Zu.
D.
Di. Di.
D.
Z.
Z.
Zu.
زو.
Zud i z i i i.
زود.
No, nie ma nic ciekawego w tym języku. Tylko jakieś kreski, kropeczki i tak dalej.
دي. زو. زو.
I chyba... Chyba będę musiał przerwać teraz nagrywanie i do momentu, kiedy w końcu będzie coś ciekawszego. O. Nie, dziękuję. Wypadł. Czyli do tego momentu, czekaj. A może przeskoczę.
زو.
Z. I.
إي. ي.
J. Zud. Zud.
ز. دود.
Dud. Mam pięć żyć.
و.
W. Nie, wa. Co?
و.
To nie ma sensu. Bo to jest U, a to wa nagle.
را. را.
Ra. Ru.
رو. أ.
A. W.
و. زا.
Za. U.
أو.
U. U.
زار.
Zar. Zar. A jakiś zar. Rał. Raw.
راو.
Aha. Czyli ta litera to jest i U, i W.
و.
Ła. Łe, łe. Dur. Durian? Dur, dur. Ja, ja.
دور. را.
Da.
دا.
No. Przeszedłem. To wszystko, jestem geniuszem. Jestem normalnie milion I Q, no, no scam. Super. pięćdziesiąt punktów, o kurde. Proszę, przestań. Ale więcej bym na pewno dostał za robienie tych wszystkich lekcji, czekaj. A, dobra, tego tu pokonałem to na pewno. To teraz trzeba zmienić tą flagę z norweskiej na arabską. Uhuhuhu. Zobaczmy, co my tu mamy.
ذوا.
Co?
ذوا.
Tchwa?
ذوى. ذوى. ذو.
Y. Y.
ذو.
Tchu. Tchaw jednak. Tchaw, kurde. Ciekawe, ile to będzie trwać. Pewnie pięć sekund. Tchaw.
ذو.
Deł.
ذو.
Tu. Tchu.
ذو. ذ.
Tcha. Tchej. J.
ذي.
A nie, czekaj. To będzie D.
ذي.
Tcha.
ذو.
Tcha.
ذ.
Tchała.
ذوى.
I D. Tchaj. Au.
ذ.
Jak?
ذ. ذ.
D. Tchi. Jak to się wymawia?
ذو. ذي.
V.
ذي.
V.
ذي.
V. Ja to słyszę V.
ذوى.
Nie, to nie to.
ذي.
Hej.
ذي.
Hej.
ذي.
Hej. Kurde. Da. Tcha. Y. Już takie ciężkie dają. Ja jestem początkującym Arabem.
ذا.
Jestem y, ten level jeden y, Arab. Ale jak skończę cały ten kurs, to będę level y, sto y, Arab. Będę profesjonalnym Arabem jak Osama Bin Laden. Czy inne Al-Kaidy. Y, dała.
ذوى.
Daj. Y, ojej. Da.
ذ.
Przerwa. Jeszcze raz. Y, have.
ذو.
O! Udało się, strzeliłem.
ذا. ذا. ذوى.
Teraz już wiem, że to jest to.
ذو.
Jestem mądry. Zostały mi dwa życia. No ja nie mogę. Co, co się dzieje? <sighs> Dobra, continue. Nie, żadnych reklam. Chwilowa przerwa była. Dobra, lecimy dalej.
راج.
Rajż?
K. Raż. Ja.
راج.
Duj.
دوج.
Duż. Czyli J to Ż. K.
زك.
Z. Ba. I teraz.
ب.
O kurde, strzeliłem, udało się. Raj. Raj.
راج.
Raeż.
ذوب. ذوب.
Dweł. Tchab.
ذوب. ب.
Ba.
ب. ج.
Ża.
ج.
Ża. Zak. Hmm.
زك.
Zek.
زك.
Zek.
زك.
Zek. Duj. Dusz, a nie dusz, dusz.
دوج. ك. ك. ك.
K. Ża.
ج.
Raż.
راج.
Raż. Z.
زك.
Zek.
ك.
K. I.
دوج.
Duż.
دوج.
Dusz. Super. Jestem mądry. Jestem super intelligent. Na początku myślałem, że będzie mi dupnie szło, ale jednak. Eee, przestań! Kurde. Misja pokonać te dwie. Pokaż mnie. Yy, na pierwszym miejscu. Z, z czego ty się tam uczysz? Chętnie zobaczę. Yo! Angielski, kataloński, japoński, chiński, francuski, arabski. O kurde, też arabski. Rosyjski, łaciński, szkocki, włoski, w... jakiś waleriański. Do teraz się zastanawiam, co to za język. I, i ten y, walijski. No. Dobra. O kurde, dwa tysiące piętnasty. Przestań. Duolingo, please. Już odpowiedzia- odpowiadałem raz na to pytanie.
كو.
Kur!
كو.
Ku.
جد.
Żed. Dobrze, że nie. Albo nie.
جد.
Żed.
جاك.
Żak.
Baż. O kurde, nie wiem. Baż. Eh. Strzelamy?
باج.
O kurde, strzeliłem jednak. Znaczy wiedziałem. Ja to... Czekaj, tup.
دوب.
Baz.
كذ.
Aha.
كذ.
Kev. Baz.
بز.
Żak.
دوب.
Dub. Jad.
دوب.
Nie! Nie! A jak ja wziąłem? Nie, do jasnej, kurde, dobra. Czekaj. Praktice tu. O nie. W.
و.
U. Raj. Raj.
راي.
Ja.
ي.
Ra.
راو.
I. Ła.
ز.
Za. Ra. Ra. Ra, kurde. Nie pamiętam. Ri. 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 Kurde.
رود.
Rud. Ra.
را.
O kurde.
رو.
Ru. I teraz tak. Ra.
را.
Ri.
و.
Ł. Rau.
راو. وي.
Wi, wi. Dur.
دور. رو.
Ru. Wi. Wi, wi.
وي. زو.
Zupa. Obiad. Zu.
زو. ز.
Z.
ز.
D.
زي.
A, Z, kurde, to miało być D.
و. و.
Ł.
دور.
Dur.
دور. دي.
D. I D.
دي.
Dobra. I practice and I have uh, hearts. Ja nie mogę, to musi się tak długo ładować? Z jednym sercem poradzimy.
كو.
Q. Baz. Q. Kurde.
كو.
O! Dub.
دوب.
كذ.
O! Teraz mam problem.
باج.
Nie! I co? Nie mogę? Wypad! Pokaż. Kurde, tyle mi brakuje. Ach. A, wracam za jakiś czas. Dobra, jestem po paru minutach y, po, po practice. A, mam, y, dorobiłem się wszystkich serc pięciu. Mam nadzieję, że tym, tym razem nie, prze, nie przewalę.
كو. كو.
Q. Q.
كو. جد.
Z. Ja, Z to jest Z.
جاك. جد.
Z.
جاك.
Rzek. Rzek.
جد.
Kurde, teraz mylę to.
كذ. جاك. جاك.
Rzek.
ج. باج.
Beż. Beż.
دوب.
Dub. A.
باج.
Beż.
كذ.
Kew. Beż. Bez. Baz. Rzek. Beż.
جاك.
Żak.
بز.
Bez.
دوب.
Dub.
باج.
Beż.
كذ.
Kep. Dub.
كذ.
Kurde.
دوب. دوب.
Dub.
دوب.
Dub. Dub.
دوب.
Baź. Beż. Baz.
كذ. كذ. بز.
Ku.
كو.
Baź.
بز.
Bez.
بز.
Dobra. Jest i super. Ech. Halo. Ile będzie się tu ładować? W końcu.
Kurde. Jestem pierwszy! O kurde! Jak super. Pokonałem wszystkich, mój cel życiowy został dokonany, nie zamierzam się więcej uczyć. Nie chcę być y, level sto Arab. Kończę. No to cześć.